Dziękuję bardzo. Pan poseł Piotr Tomański, proszę uprzejmie.
Panie Marszałku, Panie Ministrze, w interpelacjach również do Pana Ministra często pytam, a jak i wielu posłów z naszego regionu, o przejście fitosanitarne na granicy z Ukrainą w Medyce. Myślę, że to jest dość rozległy temat, ale chciałem zapytać, czy przynajmniej kontrolę fitosanitarną na tej granicy można byłoby wprowadzić i rozważyć to, żeby właśnie drewno mogło być eksportowane również przez tą granicę. I to jest jedno pytanie. Następnie uzasadniony niepokój przedsiębiorców budzi także projekt rozporządzenia ministra gospodarki, który nie uznaje za źródło energii odnawialnej paliwa, które w świetle prawa Unii Europejskiej bezdyskusyjnie jest biomasą, czyli pozostałości z produkcji tartacznej w postaci trocin, kory i zrębków. W myśl tego rozporządzenia ten sam materiał używany przez małe kotłownie jest legalnym źródłem energii odnawialnej, natomiast w innym, gdy używa je energetyka zawodowa, już nie. W ten sposób polskie przedsiębiorstwa tracą istotny z ich punktu widzenia kierunek zbytu pozostałości poprodukcyjnych. W związku z tym moje pytanie, czy w projekcie rozporządzenia przygotowanego przez resort gospodarki mogłyby znaleźć się zmiany chroniące interes polskich przedsiębiorców drzewnych, pozwalające uznać pozostałości z produkcji tartaczej w postaci trocin, kory i zrębków za źródło energii odnawialnej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę.